Państwo, w dzisiejszym konkursie wystąpią Robert Dołęga, ŁKS Orlęta Łuków, Daniel Dołęga, WKS Zawisza Bydgoszcz, Jan Gospos, Banik Hawirow, Republika Czeska, Tomasz Matykiewicz, zawodnik ze Słowacji, Piotr Chruściewicz, Górnik Polkowice. Dla przypomnienia, Piotr Chruściewicz reprezentował barwy Błonianki Błonie w 2009 roku. Startując na Mistrzostwach Europy w Bukareszcie zdobył brązowy medal. Grzegorz Dąbek, Błonianka Błonie. Grzegorz Wijas, o którym wspominałem, również Błonianka Błonie. Kacper Wiejak, Błonianka Błonie. Dawid Bąk, OKS Otwock. Paweł Maciejewski, UKS Impuls Warszawa. Krzysztof Klicki, Mazowia Ciechanów. Damian Michałowski, Błonianka Błonie. Oraz 12-letni Karol Doleszczak, syn trenera Leszka Doleszczaka, Błonianka Błonie. Witamy wszystkich serdecznie, zapraszamy na salę rozgrzewki.